Witam, dzień dobry. Dzisiaj, no nie dzisiaj, bo to zajmie kilka dni, pokażemy naprawę międzyosiówek od Scanii Euro 6. Tu już trochę zacząłem szlifować. Tu jest dobrze zmasakrowane. Tu jest takie pęknięcie. Tutaj o, takie coś. Tam jednej łapki od spodu nie ma, trzeba będzie coś dorobić. No i tu, ta jest w lepszym stanie. Aczkolwiek pomalowane jest, nie wiem co to jest. Takie coś. Nie wiem jak to nazwać. Jakiś zważony lakier czy coś tłuste to takie, czy jakieś takie kleiste. Robię to murzynem całe. O, aż się murzyn cały pozaklejał od tego. Nie wiem co to jest. Pojadę to do końca. Będzie następny etap. To się odezwę. O, to jest tak popsuta. Zobaczymy co z tego wyjdzie. Komplety fajne. Koniec dnia. Wkleiłem żywicę. Tutaj na razie jest tak, bo dużo braku mało. Tu narożnik taki. No i tu jest pierwsza warstwa. Tu i tam. Trochę to doczyściłem. Tu jeszcze nic nie robiłem. Na razie wziąłem się za to, bo to było straszne. Zobaczcie. Co to jest? Muszę kupić więcej tej maty, taką dużą, całą zużyłem. Dzień dobry. Dzień trzeci, trzecie podejście. Taki uchwyt jest w oryginale. O, takie coś. To jest, o, tak. Zrobiłem takie coś. Jeszcze tylko dziurki trzeba wywiercić, jak wystygnie. I to będzie zamocowane tutaj, żeby pasowało tu do tego. Ale wcześniej muszę tu zrobić taką podbudowę, żeby to było wyżej, tak jak jest tu, na 2 centymetrach to jest zamontowane. I tak samo muszę zrobić tutaj. Czyli z taśmy zrobię tutaj taki kwadracik i zaleję na centymetr i 7 Żywicą epoksydową. I potem od spodu tutaj z góry wywiercę dziurki. Od spodu nawiercę, wsadzę śrubki, żeby wychodziły i tu się nakręteczkami skręci i będzie zrobione. Czy tak może być? Majstry, powiedzcie, czy to wszystko może przejść? Unijne przepisy. Zrobiłem takie coś. Trochę mi tu puściło. No ale zobaczymy, jak wystygnie. O, jeszcze trochę tu zrobiłem. No i tu był duży ubytek. Jeszcze jest zresztą taka masakra. No ale już nabiera, nabiera. No i jeszcze tu, o tu wkleiłem. Taką matę teraz kupiłem, zobaczymy tą matę. No i tu róg będzie do zrobienia jeszcze. No to takie coś. Na dzisiaj to kończę z tym. To wyschnie, jeszcze trzeba podokładać, bo tu nie ma w ogóle. Tu jest cienko. Mamy kolejny dzień. Tutaj pęknięcia zostały tak podklejone. Uchwyt już z tamtej strony jest wsadzony. To wyszło tak. Tu zaraz z góry jeszcze dziury zalepimy. Tu mam taką otworniczkę i takie śrubeczki. I tu je zagłębimy i zalejemy. Tu jeszcze trzeba nadlać. A wziąłem sobie, zmiksowałem włókno szklane i je rozrobię z tym i te dziury tu pozalewam z góry. I szlifowanie, malowanie i będzie zrobione. Witam. <clears throat> Mamy coś takiego. Nie nagrywałem, bo zapomniałem. Tak jest wyszpachlowane. To trzeba teraz wszystko dotrzeć. I już zaczyna to wyglądać. <clears throat> Teraz etap będzie tarcie to papierem. Od setki zaczniemy. Na 400 skończymy pod podkład. Podkład wypełniający poleci. I może coś z tego będzie.
Kolejne wejście, międzyosiówki już są pomalowane. Zobaczcie, zobaczcie, jaki stopień wyrzeźbiłem. Kawałek sklejki i taka siatka aluminiowa. Tak to wyszło. Podoba się, ocencie, bo tak to taki zamiennik nieładny tego stopnia to chcą 180, a tego 80, no to 300. Trochę dużo. No i międzyosiówka tak wyszła ta. No, a tamta zaraz wam pokażę, wyszła trochę gorzej. Ale na kamerze to i tak nic nie będzie widać. Takie coś. O, no tu widać takiego, widzicie? O. No to takie są niedoskonałości. No i tutaj ten rancik wyszedł jak wyszedł, ale to pójdzie na auto, na brudne to nic nie będzie widać. A jeszcze wam pokażę samochód bez i potem zobaczymy z, jak wygląda. O, no to takie coś jest bez międzyosiówki. Założę, pokażę, jak wygląda z, dla różnicy. A tak się prezentuje auto z założoną międzyosiówką.